Halo, halo! Halo, halo! Zapraszam na nowy odcinek Pabla Orlikowskiego. Siemanko, cześć i czołem. Z tej strony Pablo Orlikowski i zapraszam was serdecznie na nowy odcineczek. I jak tam, chłopie, wstałeś już? Dopiero niedawno minęły święta bożonarodzeniowe i był wtedy mój też pierwszy filmik na YouTubie. A teraz jest już Wielkanoc. I jest nas też tutaj znacznie więcej. Jak tam samopoczucie? Słonecznie czy deszczowo? Bo kuźwa tej pogody w Polsce to normalnie strach się bać.
One kiss is all it takes.
Jak tam post trwa? Mięska nie jesz przez 40 dni? Nie obżerasz się, mam nadzieję. Dałeś suba, mam nadzieję. Dałeś? Dobra, dziś przedstawię wam opowieść wielkanocną.
Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To do roboty. Za robotę się weź.
Wielkanoc tuż za rogiem, a nasze domy muszą wyglądać jak z okładki magazynu. No to co? Zaczynamy ponownie od Paweł do sprzątania! Paweł, idą święta! Posprzątaj! Paweł, wstawaj! Godzina 12. Paweł, wstawaj. Pomógłbyś, królewiczu. Już, obieraj mi jajka. Dobra, wyjdź już z tej kuchni, a nie się panoszysz.
Okay.
Ha, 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 ale z siebie bambik, nie posprzątałeś w święta? No dobra, czas sprzątania po raz kolejny, bo mama już czyha. Pamiętaj, ma być na błysk, bo inaczej pójdziesz do piekła. Na całym osiedlu wszędzie samobójcy, ale nikt o nich się wtedy nie boi. Wiecie, o czym mówię? O dawcach organów, płci żeńskiej najczęściej, podczas mycia okien. Myjesz okna i nie obchodzi cię, czy masz lęk wysokości i właśnie twoje życie jest na krawędzi, ale chusteczka z tym. I możesz pogadać nawet z sąsiadką. Ale jak ty się za to zabierzesz, to później mama musi sprawdzić swoim lepszym okiem, czy dobrze są umyte i czy idealnie się odbija. Kurze jeszcze musisz zetrzeć, pamiętaj, ale ty wtedy mówisz, że masz uczulenie i wszystko cię swędzi. To za trzepanie się bierz. Trzepanie? Tak, tak, wejdzie Jezusek do pokoju i sprawdzi swoją białą rękawiczką.
Bardzo czyste.
Pan Jezus musi wejść do 40 milionów Polaków na śniadanie, to musi widzieć, jak jest czysto. Oto jest!
Pamiętaj, synek, lepiej 5 razy umyć podłogę, co by później nie było.
I nie zapominajmy o świętym miejscu, łazience. Tutaj nasze matki zamieniają się w wojowniczki, używając wszelkich dostępnych środków czystości.
Rozprzestrzenialiśmy choroby, trochę smrodku. A teraz mówią, że to koniec.
Ja nie chcę się stąd wynosić!
Domestos. Miliony bakterii zginą.
No i kuchnia. Oczywiście, oczywiście, udając, że myję, to trzeba zadać głupie pytanie mamie. Po co tyle garnków mamy? Przecież są używane najczęściej dwa. Na to mama. Panowie, no to jedziemy na myjkę. A tam zobaczcie sami. Przez cały dzień, od rana do wieczora, kolejki pełne sąsiadów i wszystkich, którzy chcą mieć idealnie na Wielkanoc umyte auto. Zamiast spędzić tutaj 5 minut, zostajemy godziny. Ale to może być nasza szansa na uniknięcie sprzątania w domu. Misja wypolerowane auto zakończona sukcesem.
No i patrz. Całkiem dobrze się umyło, nie?
Nie taki nowy, a wygląda jak nowy.
Prawda?
Ale czy uda mi się uniknąć sprzątania w domu? Sprawdźmy. O nie, za późno. No cóż, chyba muszę przyznać, że mimo wszystko moja rodzina sobie bardzo dobrze poradziła. Beze mnie. Ale przynajmniej mam błyszczące auto na Wielkanoc.
Gdzie z tymi łapami? Zostaw to jedzenie. Nie można jeść mięsa. Post jest. Jakby cię babcia widziała, to by cię prześwięciła.
Teraz pora na prawdziwą sztukę. Malowanie jaj. Ale pamiętajcie, nie ma Wielkanocy bez konkursu na najlepiej pomalowane jajo. Siostra, która mówi, że to jest tradycja, wymaluje bardzo starannie, ale to bardzo. Doda brokatów itp. A ja stworzę arcydzieło. O, i mamy święconkę. Najważniejsza rzecz podczas Wielkanocy. Ale pamiętajcie, nieważne co wkładamy do środka. Ważne, że musi być udekorowane. Bo przecież wiemy, że święcenie jedzenia to tak naprawdę konkurs na najlepszy koszyczek.
Ale co ty? Weź tą szmatkę. Trzeba ładnie to ułożyć. Kiełbaska w drugą stronę. Ale nie domyślisz się, nie domyślisz się. Ach, co ja mam z wami?
A potem każdy z zaciekawieniem, oceniając jak sędzia w MasterChef.
Oh my God!
Oto jest najważniejszy moment. Wielkanocne śniadanie. Wszyscy przy stole, pełne talerze. I oczywiście
Dobre dziecko wie, że tatusiowi teraz potrzebny jest talerz pożywnej zupki.
Dobrze, i w takim razie ja proponuję dla pana na specjalita bardzo dobry żurek na chleba.
żurek. Nie ma Wielkanocy bez żurku. Pyszności.
Ale dobre.
A nie zapominajmy o zmaganiach z chrzanem, który zawsze się kończy łzami i mówieniem: a chrzanić to. Później mamy bitwę jaj. Któż nie zna tej tradycji? Dwóch uzbrojonych w pisanki ścierają się ze sobą, aż tylko zostanie zwycięzca.
This is Sparta!
No i mamy oczywiście rozmowy przy wielkanocnym stole. Szwagier, i co myślisz o tym Santosie? Kurde, od tych mistrzostw to Lewandowski nic nie gra. Nadaje się tylko do tych reklam. No, a widziałeś już? A, weź tam, w dupach im się poprzewracało. Polej tam. Słuchajcie, najważniejsze, że tego koronawirusa nie ma. Ja się nie szczepiłem i żyję. Zaszczepić to się mogę wódką, więc polej tam, szwagier. Inni w śmingus dyngus leją w twarz, a ja leję prosto w dziób. A tego Putina to już ponoć nie ma. To są podłożeni, podobni do niego ludzie. Nie wiem, ale wiem, że lepiej napijmy się, jakby to miał być nasz ostatni raz. Polej tam, szwagier. I na koniec, jakby było tego wszystkiego mało, mamy jeszcze właśnie śmingus dyngus. Tradycyjne polewanie wodą. W te święta nikt nie jest bezpieczny.
Ty kurwa jebana ty.
No, synek, weź tam babcię za kołnierz polej. <laughs>
Chociaż ja wspominam śmingus dyngus, że było lanie wody po całym osiedlu wiadrami. To aż było takie okazanie podrywu. W jakiś taki sposób. Ale był. A teraz idzie damulka w makijażu i mówi:
Nawet nie próbuj. Mam na sobie make-up. Nie waż się, ile ty masz lat.
a wiecie, co jest najgorsze? Jak facetowi życzysz smacznego jajka. Dobra, nieważne. <laughs> Wielkanoc to czas pełen zabawnych i nieco szalonych tradycji, które sprawiają, że każdy z nas może poczuć się jak dziecko. Dziękuję, że byliście ze mną w tym wielkanocnym odcinku. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Jeśli podobał wam się film, to łapkę w górę poproszę. A jeśli macie własne zabawne sytuacje związane z Wielkanocą, to zapraszam do komentowania. Zostaw suba. Zostaw, mówię ci serio, zostaw. No, zostaw no. I wejdź na Instagrama. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i mówił wasz nowy ulubiony youtuber Pablo Orlikowski. Voila, do widzenia, smacznego jajka, jak to się mówi. No, na razie, cześć.